Dzień dobry, Rafał Dudziński, Independent Video Press. Rozmawiam z panem Krzysztofem Tołwińskim.
Witam Państwa.
Panie Krzysztofie, ustawa 447. Jak pan może skomentować przyjęcie tej ustawy przez amerykański kongres?
Proszę Państwa, no właśnie w tym pytaniu jest jak gdyby cały problem, no nie? Amerykański Kongres, czyli obce państwo w stosunku, no póki co to chyba w stosunku do Rzeczpospolitej jest to jeszcze obce państwo. No nie ma tutaj jakiejś, nie wiem, unii czy zależności. Kongres Stanów Zjednoczonych przyjmuje ustawę, która będzie dotyczyła mienia tak zwanego bezspadkowego, czyli pożydowskiego, czyli mienia, doprecyzujmy, o co tak naprawdę chodzi, czyli mienia, do którego bezpośredni potomkowie prawowitych wcześniej właścicieli, no nie ma takiej możliwości, bo po prostu zginęli, nie żyją, w związku z tym nie mogą żadnego wywieść prawa. I teraz organ konstytucyjny innego państwa uchwala prawodawstwo, które ma dotyczyć obszaru, w tym wypadku obcego państwa Rzeczpospolitej, w zakresie dysponowania, zarządzania mieniem. I teraz powiedzmy sobie jeszcze, w czyim interesie. W interesie dawnych obywateli, bo obywatele, którzy zginęli pochodzenia żydowskiego w okresie II wojny światowej, byli obywatelami państwa II Rzeczpospolitej. Więc no, kuriozum polega na tym, od tego są oczywiście prawnicy, natomiast no, nie jest to zbyt skomplikowane, że w imieniu dawnych, byłych obywateli państwa polskiego, a obecna Rzeczpospolita, ale zresztą PRL też się nie odżegnywał, byli spadkobiercą II Rzeczpospolitej. W związku z tym no nie jest dzisiaj kuriozalne jest w ogóle tego typu konstrukcja prawna, natomiast że my to poważnie traktujemy w tym rozumieniu tego typu, powiem, groźby i nie są na samym wstępie odrzucone przez, oczywiście społeczeństwo my zdecydowanie mamy negatywny do tego stosunek, ale w żaden sposób nie są odrzucone w sposób zdecydowany przez obecne oficjalne organy państwa polskiego, no jest rzeczą, która jest dla nas upokarzającą. Państwo polskie w tym momencie powinno wezwać Notą dyplomatyczną do zaprzestania tego typu ataków na państwo polskie, wtrącania się we wewnętrzne sprawy, a w tym wypadku, no tak przy okazji, to Stany Zjednoczone są obecnym sojusznikiem tego obecnego rządu. Bo nie mówię, że moim jako obywatela Rzeczpospolitej, bo nie są sojusznikiem, natomiast obecny rząd przypisał sobie w ramach Stanów Zjednoczonych, że to jest ich sojusznik. W związku z tym, no tym bardziej mają ku temu mandat, żeby z tym swoim domniemanym sojusznikiem załatwić tą sprawę, nie ośmieszając i nie obliżając polskiemu narodowi.
No, pojawiają się nawet takie oskarżenia pod adresem chociażby Prawa i Sprawiedliwości, że to jest partia żydowska, a tymczasem Lewica twierdzi, że no, kiedy Prawo i Sprawiedliwość doszło do władzy, to w Polsce nasiliło się to antysemityzm. No ja nic z tego nie rozumiem. No, może pan mi to wyjaśnić?
Znaczy, ja może na swoim przykładzie. Jestem Polakiem, no nie? W związku z tym no trudno, żebym był antysemitą, bo ja rozumiem, że sprawy żydowskie sobie miesza się ktoś pochodzenia żydowskiego, no i Żyd może być antysemitą. Natomiast mnie to, powiedzmy, nie interesuje do momentu, gdy nie zagrażają ze strony określonej nacji, w tym wypadku nacji żydowskiej, a de facto mówimy o państwie izraelskim, gdy nie wchodzi po prostu w moje interesy, gdy nie zagraża jak gdyby moim interesom, mojej państwowości, no i jednocześnie no, w sposób wręcz jawny. Ja w tym wypadku mówię o pewnych przejawach obecnego, z którymi mamy do czynienia w państwie izraelskim, nie obraża narodu polskiego, nie obraża Polaków. Moje relacje, jak ja rozumiem, w rozumieniu z państwem izraelskim, czy szeroko rozumianą, zresztą rozsianą po całym świecie diasporą żydowską, powinny odbywać się w sposób następujący. Ja oczekuję od nie tylko polskich Żydów, ale w ogóle od diaspory żydowskiej podziękowań. Podziękowań za setki lat goszczenia, przebywania i tej naszej wspólnej na tej ziemi pracy, na ziemiach Rzeczpospolitej, nie tylko na tym obecnym obszarze między Bugiem a Odrą, więc raczej bym oczekiwał tego typu rewanżu, a nie jakieś fobie antypolskie, jakieś urojenia, jakieś roszczenia, jakieś jakieś przewrócenie odpowiedzialności za to, co się zdarzyło z państwem polskim po 1939 roku. Gdybym był Żydem, wyraźnie bym powiedział, wyraźnie pociągnąłbym do odpowiedzialności Wielką Brytanię, Francję, oczywiście Niemcy w sposób zdecydowany, bo jest to tak oczywiste, że nawet nie wymieniam, ale także Stany Zjednoczone. Za to, co się stało w okresie II Rzeczpospolitej z wszystkimi Żydami, ale szczególnie z polskimi Żydami. I tam bym naprawdę kierował bardzo słuszne adresy.
Ja tak zauważyłem, no, że młodzi Izraelczycy są tak indoktrynizowani, że to Polska jest odpowiedzialna, współodpowiedzialna za Holokaust, że to tam Niemcy, że to naziści nie byli Niemcami, że to tamtego, że dla młodego Izraelczyka...
Tak. Naziści to źli Niemcy, a dobrzy Niemcy to są ci, co obecnie, co Mercedesa i BMW produkują.
No właśnie, bo dla młodego Izraelczyka Niemcy kojarzą się tam z piłką nożną, z BMW, z Mercedesem, tak, z piłką nożną, z autostradami, a Polska dla młodego Izraelczyka kojarzy się tylko z obozami, niemieckimi obozami koncentracyjnymi.
Tak. Tak, z porządkiem dobrym, tak jest. Szczególnie tak jest. To znaczy, pan redaktor dobrze powiedział, z niemieckimi, natomiast im się kojarzy gorzej. Oni nazywają to polskie obozy koncentracyjne.
Że to Polską było, tak. Już nawet pojawiały się akcje tego typu, że tam Żydzi tam wrzeszczą nie niemiecki Holokaust, tylko polski Holokaust.
Mhm. To znaczy, jasne, to znaczy tutaj jest kwestia, no cóż, po pierwsze, należy ubolewać nad stanem umysłu współczesnych Żydów. Mam nadzieję, że Pan Bóg im to wybaczy, bo powtarzam, mi jako obywatelowi Rzeczpospolitej, po pierwsze trudno jest to zrozumieć, tą niewdzięczność, po drugie, no w końcu jest to naród, który odbudowuje swoją państwowość, tak? Bo ten byt Izraela, z którym mamy do czynienia po 1945 roku, jest to raczkująca państwowość tego narodu, przerwana z różnych przyczyn i nie chodzi tutaj o wywód historyczny. W związku z tym no, raczej wskazywałbym na pewien umiar, no i pewną przyzwoitość, tym bardziej jeżeli to państwo chce się określać i się określa w ramach państw demokratycznych, więc tego typu stosunek do przeszłości, swojej przeszłości, do przeszłości żydowskiej na terenach Rzeczpospolitej, bardzo złe świadectwo stawia w układzie także przecież międzynarodowym, no i w żaden sposób no nie może budzić sympatii. Jest to agresja, wyraźna agresja. I teraz jest pytanie.
Czy to jest przypadkowe, czy właśnie coś za tym stoi, czy jest to kolejne jakieś podjudzanie, czy chodzi o bardzo jakieś, powiedzmy, niecne interesy i zamiary. To jest coś, co w sposób naturalny nurtuje współczesnych Polaków. No i w tym wypadku, powiedzmy sobie szczerze, jeżeli ktoś szuka konfliktu, mówię tutaj o stronie żydowskiej, jeżeli daje przyczynki, jeżeli próbuje Polaków obdarzyć, określić, nacechować antysemityzmem, no to po prostu z rozumem się pomieszał w sposób zdecydowany i jednocześnie jak może być to naród? Polacy mogą być narodem antysemitów, gdzie w układzie światowym, nie tylko europejskim, była to wręcz ziemia obiecana z punktu widzenia diaspory żydowskiej. I co jest ważne, panie redaktorze, trzeba pamiętać, że szczególnie w okresie I Rzeczpospolitej, jak wielką pozycję w organizmie państwowym posiadali Żydzi. Jak w ówczesnych tych realiach, jak wielką rolę także wypełniali, którą w sposób naturalny, w sposób zgodny z naszą mentalnością, z naszymi zasadami pozwoliliśmy i przypisaliśmy właśnie tej nacji.
No proszę pana, no przecież pan o tym dobrze wie, że w Instytucie Yad Vashem najwięcej zasadzonych drzewek to właśnie mają Polacy. I to właśnie Polacy najwięcej ratowali Żydów. To właśnie Polacy zaczęli jako pierwsi mówić o Holokauście. A naród izraelski, ci współcześni, ci młodzi Izraelczycy, oni są w dalszym ciągu no, przekonani, że to jednak no, Polacy kolaborowali z nazistami, z Niemcami, że to jednak... A się pojawiają nawet głosy tutaj u nas w Polsce. Pojawiają się głosy, ktoś tam krzyknął, że Polacy wymordowali więcej Żydów jak Niemcy.
No to niestety nie jest narracja, która pojawia się w Polsce. Ostatnio w mediach rosyjskich, Federacji Rosyjskiej coś takiego się pojawiło. No oczywiście ja nie mam wątpliwości, że ktoś się pomylił. Po prostu
Nie no, mi się wydaje chyba, że to Gross tam kiedyś właśnie...
to od początku, ale ja powtarzam teraz przypadek, bo niedawno żeśmy interweniowali, tu środowiska patriotyczne interweniowało i to nie jest przypadek, że co Rosjanie coś zapomnieli, że się pomylili. Nie, nie, to jest właśnie taka celowa narracja, celowe działanie, które niestety, ale chyba ma ten niecny ukryty cel. Natomiast nie jest jest naturalnym, nie jest dziwnym, że to akurat najwięcej Polacy uratowali istnień żydowskich. To jest rzecz naturalna. Polacy to są naród ludzi honorowych. Oczywiście w każdym narodzie znajdą się bandyci i margines i taki w ramach element, powiedzmy, w naszym narodzie też się zdarzył i zdarzyli się ludzie, którzy się dopuścili niecnych czynów. Natomiast proporcje, natomiast uwarunkowania w okresie okupacji, co Polakowi groziło za jakikolwiek kontakt z Żydem, no trzeba, no tak, ale nie tylko jego, przecież rodziny, trzeba to mocno brać pod uwagę.
Kara śmierci.
Więc pytam, jak trzeba być złym z natury człowiekiem lub państwem, jeżeli to się w imieniu państwa mówi, żeby coś takiego narodowi polskiemu przypisywać, abstrahując właśnie, wyrywając z kontekstu realia, wyrywając z kontekstu to, że to byli obywatele polscy pochodzenia żydowskiego. Strata naszego narodu, państwa polskiego, II Rzeczpospolitej, to jest powyżej 6 milionów obywateli. W tym właśnie połowa etnicznych Żydów. Ale obywateli Rzeczpospolitej. I państwo polskie poniosło, czy im się chce, czy się nie chce, tego typu stratę i świat musi o tym wiedzieć. Natomiast ja uważam, że tu jest większy problem. Ja się jak gdyby na to nie oskarżam. Problem jest to, że jeśli powstaje przestrzeń, jeśli pozwolimy sobie na pewne stereotypy i kompleksy, no to rzeczą naturalną, że pojawiają się tego typu zarzuty w stosunku do państwa i całego narodu polskiego. Pokazuje to na bierność polskiej polityki, na zakompleksienie. Bo w Polsce nie można nic powiedzieć złego o Żydzie, tak?
No właśnie o tym będę chciał zaraz się zapytać pana właśnie.
No to odpowiadam.
No to panie Krzysztofie, bo mianowicie u nas w Polsce jak coś złego się powie o Żydzie, to policja, prokuratura, ten lewacki ośrodek monitorowania zachowań, tak i tak dalej, i tak dalej, ta gazeta wyborcza, to od razu wiadomo, no.
Jasne.
A w Izraelu jak się obraża Polaków, no to właśnie to jest legalne i oni twierdzą, że to jest wolność słowa tam w Izraelu, że Polaka można obrażać.
Powiedzmy sobie szczerze. Jasne, no tak. Jesteśmy Polakami, w związku z tym no nie wypada nikogo obrażać, tak? Wypada mieć szacunek do wszystkich nacji, taki a priori. Po prostu zwykłej przyzwoitości ludzkiej i zasad. Szczególnie zasad życia społecznego i naszego doświadczenia historycznego. I wydaje mi się, że tego Polakom nie można zarzucić. Natomiast to, powiedzmy sobie szczerze, no wynika chyba z pewnego takiego naszej naiwności i powiem słowiańskiej duszy. Myśmy sobie pozwolili narzucić tą narrację, pozwoliliśmy sobie narzucić opis zdarzeń, który zupełnie nas, Polaków, nie dotyczy. Że wręcz stawia się nas, tak jak tutaj pan redaktor zauważył, w ramach tych, powiedzmy, bandyckich narodów. Ja się nie obawiam użyć tego słowa, bo nie było żadnych nazistów. Był bandycki naród niemiecki, który zbiorowo dopuścił się takiego, nie innego czynu. Pytam, czy naród polski do głowy by w narodzie polskim, jakakolwiek by nie rządziła opcja, partia polityczna, jakikolwiek władca, kiedykolwiek w przeszłości naszych dziejów coś takiego nam przyszło? Nigdy. To się po prostu nie zdarza. I myśmy dzisiaj, jako ta słowiańska dusza, ta powiedzmy dobrotliwa i naiwna wręcz, i to wcale nie jest pozytywna cecha, pozwoliliśmy sobie w układzie tej światowej polityki w XXI wieku, pozwoliliśmy sobie przypisywać dzisiaj tego typu powiedzmy no, rzeczy, które są dla nas, Polaków, dla tego typu naszej nacji obrzydliwymi. Oczywiście w żaden sposób niezasłużonymi tego typu określenia. I o czym to pokazuje? To pokazuje o niezwykłej słabości państwa polskiego i obojętnie jakich to rządów, ale z drugiej strony to też pokazuje, że nasza zbiorowa narodowa czujność, instynkt, a każdy naród winien posiadać, gdzieś po prostu zatracił się, uspał. Że myśmy nie zauważyli, co w ostatnich, powiedzmy, kilkunastu latach, bo to oczywiście ma swój czas, swoją genezę. Krok po kroku, jakieś dochodzenie do pewnego tego etapu, na którym jesteśmy. I teraz cóż, przejście do kolejnego etapu to będzie wręcz oskarżenie polskiego narodu o Holokaust, o ludobójstwo Żydów, no i w tym wypadku poniesienie konsekwencji także finansowych, materialnych. Bo rozumiem, że między innymi ta ustawa to jest hańbą dla narodu amerykańskiego, wstydem i nikt nigdy mi nie powie, że ten naród jest przyjazny w stosunku naród, nie tylko państwo amerykańskie, w stosunku do nas Polaków, bo jest wrogo nastawiony, skoro sobie pozwala na przyjęcie tego typu ustawodawstwa obrażającego i szkodzącego Rzeczpospolitej. Więc no czas się obudzić. Ja oczywiście też jako polski polityk, powiedzmy sobie szczerze, No nie angażowałem się jak gdyby w przedział tych spraw, no nie czując właśnie też do końca tego zagrożenia lub je bagatelizując.
Pojawiają się nawet takie przypadki oskarżeń o antysemityzm, że jak ktoś się zapyta o postać Salomona Morela, Salomon Morel, ten dyrektor tego byłego tego więzienia, obozu, raczej już po wojnie tego Auschwitz, nie, co tam wie pan o co chodzi, nie? Tam też przetrzymywano przecież Polaków, katowano po wojnie w systemie stalinowskim i że już nawet zaczynają oskarżenia, że już... że jak się coś powie o tych Żydach, którzy współpracowali z komunistami, którzy byli w tych aparacie komunistycznym, którzy mordowali Polaków, że pojawiają się oskarżenia o antysemityzm.
Tak. I tutaj dochodzimy do niesamowitego wątku. Ja się pozwolę sobie cofnąć trochę dalej. XIX wiek, powstanie styczniowe, rok 1863. Akurat mój przodek, żandarm powstańczy, był aresztowany z Majerem Żydem Szpakiem, który robił kosy powstańcom, tak?
Mhm. Mhm.
Ale także byli inni Żydzi. Byli Żydzi, którzy wysługiwali się carskim, wysługiwali się Moskalom, którzy składali fałszywe świadectwa, przez których setki osób tutaj na Podlasiu, tysiące zapłaciło. I to już i nie dotyczy to całej diaspory żydowskiej, ale dotyczy to tej części, która jak gdyby w tamtym czasie nie utożsamiała się już. Polacy też tacy sami byli, zdradzali, donosili i tak dalej, niczym się nie różnili. Ale dotyczy to już sporej części diaspory żydowskiej, która nie utożsamiała się z tą państwowością i robili rzeczy bardzo niecne. Mamy późniejsze lata roku 1920. Proszę zauważyć, jak znaczna część Żydów, ja nie mówię, że pojedyncze przypadki, ale co do społeczności, jak znaczna część Żydów zachowała się i była nastawiona do ówczesnej państwowości. Przypominam, wojna z Rosją bolszewicką wówczas. Jakie mamy dramaty, jakie zdarzenia. Naszych braci, którzy przez wieki byli na tej ziemi. Momencik, jeśli pozwolę.
Mhm.
W związku z tym, to co się stało po 1945 roku, kładzie cień, i to nie były przypadki, bo biorąc pod uwagę liczebność, populację Żydów polskich, którzy zostali, którzy uniknęli zagłady Holokaustu, to było w bardzo szerokiej skali. Moment, wysługiwanie się komunistom. Oczywiście 90% prawie Polaków w sposób bierny lub czynny zauczestniczyło w tym wysługiwaniu się komunistów i to w żaden sposób naszego nie zwalnia nas jako narodu polskiego z tej odpowiedzialności, z tej hańby, jak żeśmy tą komunę łyknęli, ale jaki udział, czyli populacja całej tej diaspory, która przetrwała i aktywność niczym nieuzasadniona, wręcz bardzo bandycka, niszczycielska tej zdrowej tkanki polskiego narodu, no przepraszam, z całym szacunkiem, ale za to należy nie to, że się oblać rumieńcem, za to należy przeprosić, że ci, którzy pozostali na tej ziemi przy życiu, po takim dramacie, nie potrafili się zachować.
Mhm.
No i nie bardzo. I kogo ja tu obrażam? I co w tym jest złego? My możemy się nie zgadzać co do liczb, faktów i tak dalej.
No pan...
Ale prawda jest prawdą, rzeczywistość jest rzeczywistością. I poprzez ten pryzmat mam o tym wiedzę, tak? Wiem, ale jednocześnie pokazałem, że i Polacy nie potrafili się zachować. I to w jakim wymiarze. I nie oznacza, że mam, że tutaj tą wypowiedzią, czy tym myśleniem wyrażam nienawiść do obecnego państwa izraelskiego czy narodu. Musimy sobie rozliczyć się i to w sposób dokładny. I tylko określenie właśnie tych warunków brzegowych, określenie tej prawdy jest w stanie spowodować, że będziemy sobie wzajemnie ufali jako państwo obecna Rzeczpospolitej i Izrael i wzajemnie się szanować. Jeśli tego nie będzie, no ja bardzo przepraszam, ale jeleni to z nas nikt nie będzie tu robił. To, że my jesteśmy Słowianami, mamy tą dobrotliwą duszę, to nie oznacza, że będziemy przez wieki frajerami i będziemy sobie pozwalać dzisiaj na tego typu gry.
Tak o, proszę pana. Żydzi mają swoje te instytucje walczące z antysemityzmem. Muzułmanie też mają swoje jakieś instytucje zajmujące się walką z islamofobią, a Polacy również powinni mieć jakieś instytucje zajmujące się walką z antypolonizmem, żeby po prostu, że jak ktoś obrazi Polaka, tak go się nazwie antypolonistą, antypolonizm, to żeby mu się po prostu przykro zrobiło, żeby tego. I właśnie nam potrzeba takich instytucji, które będą właśnie z tym walczyły, z tą nienawiścią do Polaków. Żydzi mają tego typu instytucje, oni mają pieniądze, oni po prostu walczą z antysemityzmem i się niczego nie boją.
No tak, ale jasne, panie redaktorze, po pierwsze tak, Jestem Polakiem, nie jestem Żydem, więc jeśli bym był Żydem, to możliwe, że mógłbym być antysemitą, ale nie jestem. W związku z tym więc trudno, żebym jako Polak był antysemitą. Natomiast ja nic nie mam za uszami, tak? My jako naród Polacy może i to bagatelizowaliśmy do tej pory, bo nie mamy takiego stosunku nienawiści, wyrachowania i niecnych jakichś celów, jak mają Żydzi, jak mają muzułmanie. Myśmy tego nie realizowali.
No tak, ale jak nas obrażano, to myśmy to lekceważyli też przy okazji.
Spokojnie. Do tej pory. Do tej pory. No nie? I też uważam, że czas to przerwać, czas wręcz odpowiedzieć tym samym orężem. Czyli w tym wypadku orężem propagandowym, no powiedzmy sobie szczerze, instytucjonalnym. Czas zacząć w sposób zdecydowany mówić o tym, co Żydzi na terenach Rzeczpospolitej, ja nie mówię, że jako cała diaspora, ale znaczna część, co robili złego. Po prostu odpowiedzieć pięknym za nadobne. Skoro ktoś wytoczył tego typu działa, skoro ktoś chce zmanipulować przeszłość w określonych dzisiaj celach swoich politycznych i prawdopodobnie gospodarczych, w związku z tym no, zostaliśmy wezwani do obrony i trzeba się teraz w sposób zdecydowany bronić i nie mieć kompleksów mówienia o tym, że Żydzi wydawali Żydów, no bo wydawali, tak? Łajza Polak, niecny Polak, bandyta Polak też to robił, wydawał. Ale ja nie mam zahamowania powiedzieć, że się czymś takim brzydzę, no nie? A to, że Żyd wydawał Żydów i co, ma być jeszcze święty?
No była pewna taka kobieta, która dostawała 200 marek nawet za wydanego Żyda.
Ochyda. No jasne, jasne, więc schizofrenia jakaś. Czas się wyleczyć w narodzie izraelskim.
No właśnie, bo mi się wydaje, że jednak trzeba młodym Izraelczykom też opowiedzieć o tych Żydach, którzy właśnie kolaborowali z nazistami. Trzeba im to jednak opowiadać.
Tak, ja się nie dziwię młodzieży żydowskiej, że jest tak indoktrynowana, manipulowana, ale ktoś za to ponosi odpowiedzialność, więc pytanie, dlaczego intelektualiści, politycy żydowscy, jaki mają cel ukryty?
Indoktrynowany.
Do czego zmierzają? Pan Bóg ten naród niejednokrotnie pokarał, no bo chyba no inaczej tego nie należy odbierać. Zabawa nieroztropna w ramach takiej polityki, no niestety, ale może się też nie najlepiej skończyć. Chyba nie o to chodzi.
Moim gościem był pan Krzysztof Tołwiński.
Dziękuję.
Do widzenia.
Mam nadzieję, że wyjaśniłem.